Kolejna zasada to odpowiedni wzór kostiumu kąpielowego. Chciałam przede wszystkim zwrócić uwagę na to, co dzieje się na majtkach po lewej stronie. Super, mamy wysoki stan, super, mamy ciemniejszy kolor, ale te wstawki po bokach czarne ją dodatkowo wyszczuplają. Mamy średniej wielkości wzór na środku, który biegnie po całych majtkach, przez co jeszcze ten wzrok obserwatora tak naprawdę wariuje i nie skupia nam się w jednym punkcie i te wstawki po prawej stronie. To naprawdę jeden z najlepszych wyborów, jeżeli chodzi o majtki w kostiumie dwuczęściowym, w kostiumie kąpielowym, które nie będą podkreślały Twojego brzuszka, a wręcz maskowały Twój brzuszek. Zrezygnuj z takich majtek, jak masz po prawej stronie, czyli na przykład jakiś kolor i do tego mamy wstawkę poziomą, tutaj jeszcze dodatkowo mamy wzór poziomy, co już w ogóle jest tragiczne, ale wstawkę poziomą z jakimś wzorem, bo takie kostiumy kąpielowe również się zdarzają, gdzie mamy jednolity kolor i tylko wstawkę na górze z jakimiś kwiatkami lub innym kolorem. Z takich bikini zrezygnuj, ponieważ będą one mocno przyciągały wzrok obserwatora na dół sylwetki i dodatkowo będą się skupiały w tym jednym miejscu, gdzie jest po prostu ta wstawka.